Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Grabameister, to jest kolejny odcinek Downtown Run. Dzisiaj pojedziemy zakład. Dokładnie tak, dzisiaj pojedziemy zakład do ostatniego, tryb do ostatniego. Pojedziemy sobie takim oto czerwonym Mitsubishi. Tak więc widzimy się na zakładzie.
3, 2, 1.
O, Mitsubishi takie same widzę.
Start!
Dobra. Teraz muszę dowalić tego gościa. Muszę teraz temu gościu dowalić. O, jest bomba, spoko. 1-0. Chodź tu. Chodź tu, kurczaczku.
Uciekacie czy co?
2-0, a teraz będzie 3. I have the full control, my friend. Teraz będzie żubruwa. Oh fuck. O ja. Next time żubruwa. Ło! Ale ja skaczę normalnie. On też ma żubrówę, spoko. Zapraszam bardzo serdecznie, koleś. Chodź, koleś, bardzo serdecznie zapraszam cię. Bardzo chętnie, naprawdę chętnie cię zdejmę też z bomby. O, też mieć bombę, widzę. No, 3-0, a teraz będzie 4. Chodź tu. Pięknie cię zjechałem.
A oto i zwycięzca! Dostępny jest nowy samochód. Czeka na ciebie nowy zakład.
No to było tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Tak to łapka w górę oraz subskrypcję. No i to było tyle. Na razie, cześć.